Cześć, tu Karibir. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kaleczymy w Logistics Pipes. W tym odcinku skupimy swoją uwagę na ostatnich rurach podstawowych, powiedzmy, nazwijmy je tak, które są dostępne w modzie Logistics Pipes. Jednak z powodu tego, że są one dość rozbudowane i posiadają swoją dość specyficzną mechanikę, nie zdecydowałem się o nich powiedzieć w żadnym z odcinków poprzednich. Są to jak następuje: Logistic Inventory System Connector, Logistic System Entrance oraz Logistic System Destination Pipe oraz ostatnia rura w tym zestawieniu Logistic Firewall Pipe. Nie mówiłem o nich poprzednio z jednej prostej przyczyny, ponieważ wytłumaczenie nic nie da, one muszą również zostać zaprezentowane w całości. Logistic Inventory System Connector Pipe działa właściwie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy użyjemy razem z nim Logistic Item Card. To jest taki item, który się craftuje przy pomocy Soldering Station, zaraz również do niego przejdziemy. Podobnie jak Logistic System Entrance oraz Logistic System Destination. Te rury są właściwie zaprojektowane, przemyślane i z założenia mają współpracować ze sobą w parach. Jak również dlatego te karty, które tutaj widzicie, Logistic Item Cardy, one również będą tworzone parami. Zawsze. Teraz mam tylko jedną, bo po prostu ją zcheatowałem w Creative i się po prostu pobrała jako prawy przycisk. Normalnie one nie są dostępne pojedynczo, zawsze tworząc je będziecie mieli co najmniej dwie. Czwarta rura jest to Logistic Firewall Pipe, która nie potrzebuje żadnych dodatkowych itemów do swojego działania, jednak jak sama nazwa wskazuje, robi dokładnie to, co mówi. Jeżeli ktokolwiek z Was ma komputer i cokolwiek, kiedykolwiek wchodził do internetu, pewnie prędzej czy później spotkał się z terminem firewall. Żeby później nie biegać bez sensu, może zacznijmy od tego, co będzie potrzebne w dwóch trzecich przypadków w dzisiejszym poradniku, mianowicie od Logistic Item Card. Jak widzicie, używam do stworzenia tej karty używamy Soldering Station. Receptura jest dość prosta, przy pomocy żelaza za każdym razem stworzymy dwie karty. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ w momencie, kiedy się na nie najedzie, kliknie, może zacznijmy od początku, czyli od tego, co nam będzie potrzebne w dwóch z trzech przypadków dzisiaj omawianych rur, mianowicie od itemu Logistic Item Card.
Te karty są tworzone wewnątrz maszyny Soldering Station. Receptura jest całkiem prosta, wystarczy dostarczymy energię i bum! One są tworzone zawsze po dwie. W momencie, kiedy przytrzymamy na tych oto kartach Shift, to znaczy najedziemy na nie w swoim inventory i wciśniemy Shift, zobaczymy, że posiadają one swoje unikatowe ID i obydwie posiadają identyczne. Dodatkowo możemy, używając urządzenia pod tytułem Network Monitor, które przy Shift kliku otwiera swój własny interfejs, możemy je w jakiś sposób pokolorować, czyli na przykład zrobimy o, tak, dwie czerwone, dwie zielone, żeby było fajniej. Wyciągając kartę, na razie się nic nie zmienia. W momencie, kiedy klikniemy, widzicie, że one zachowują kolory. To tutaj nie w ręku, tylko na pasku, jakby ktoś źle patrzył, to te kolory absolutnie nic nie robią, ale dzięki temu będzie nam wygodniej zobaczyć, że te dwie karty są identyczne na przykład. O samym Network Monitorze myślę, że jeszcze któregoś razu powiem, co on więcej robi. Myślę, że zaczniemy od omówienia pierwszych rur w kolejności, które mam po prostu najbliżej pod ręką i najszybciej mi to zajmie, czyli Logistic System Entrance oraz Logistic System Destination Pipe. Jak wszyscy wiemy, co zostało już powiedziane, rury logistyczne działają na zasadzie priorytetów. W momencie, kiedy użyjemy tego naszego starego to pola do demonstracji, w jaki sposób działają item sinki i w jaki sposób wkładać graty do sieci logistycznej. Jeszcze weźmiemy redstone bloki. Jak dobrze pamiętamy, w tym oto Logistic Pipe mamy default route yes, czyli wszystkie itemki, które nie mają swojego miejsca, będą tutaj trafiały. Tutaj natomiast mamy item sinka każącego wkładać bloki złota. W momencie, kiedy rura ta tutaj Logistic Destination, ona będzie włożona, jednak po prostu będzie włożona. Po kliknięciu na niej otwiera nam się taki bardzo skromny interfejs z jednym tylko polem, nie wiadomo, do czego chodzi. Ona tak właściwie sama nic nie zrobi. Jeżeli jesteśmy w stanie zauważyć, złoto wpada do tej skrzynki, redstone wpada do tej skrzynki tak jak wpadał, nie ma to najmniejszego znaczenia. Jednak w momencie, kiedy pojawiają się priorytety i pojawiają się gdzieś po drodze inne skrzynki, takie jak na przykład powiedzmy sobie wyciągnąłbym item sinka i zamiast tutaj złoto chciałbym umieścić je w tej skrzynce, a tu już jakiś terminus mieszka, czyli na przykład ustawiamy złoto tu. I w tej chwili, w momencie, kiedy pojawiają się bloki złota w tym systemie logistycznym, one zaczną trafiać do pierwszej skrzynki, która jest je w stanie zaakceptować po drodze i nie jest to skrzynia default row. Czyli widzicie, w tej chwili złoto znalazło się tutaj zamiast tutaj. No i co?
Używając Logistic System Entrance i Destination Pipe, jesteśmy w stanie trochę oszukać tą mechanikę, mówiąc, że nie, itemy, które będą przelatywały przez te rury logistyczne, nie mają trafiać ani tu, ani tu, tylko gdzieś indziej. Nie po drodze, tylko gdzieś tam, gdzieś tam, gdzie my sobie zażyczymy. W tym przypadku tutaj do tej skrzyni. Zwróćmy uwagę, mamy item sinka i ustawiamy sobie złoto i redstone tu. Tak, żeby wszystko było wiadomo. Oczywiście, żeby nie było, że oszukuję, skrzynia jest pusta. Ale żeby to miało szansę zadziałać, musimy sparować tą rurę, która jest wejściem do systemu, z tamtą rurą, która jest wyjściem, przy pomocy właśnie tych Logistic Item Cardów. Jak widzicie, one się stworzyły po dwie. Powiedziałem, że Shift pokazuje każde ID ma inne. Również pokolorowałem je, żeby było łatwo rozpoznać i weźmiemy sobie te Logistic Item Cardy. Co ja kliknąłem? A, tu są. I wkładamy je tutaj do interfejsu. O, tak, jedna karta. Możemy również to zrobić przy pomocy kliknięcia prawym przyciskiem myszy. A, nie możemy, <laughs> czyli moja wpadka. Jedna karta w takim kolorze musi znaleźć się tutaj. Kolejna karta musi znaleźć się w odpowiadającej jej rurze na przeznaczeniu. I w tej chwili, zwróćcie uwagę, zmienia się diametralnie działanie naszego systemu. Teraz wszystkie itemy, które będą wchodziły do systemu logistycznego przy pomocy tej rury, będą opuszczały ten system logistyczny przy pomocy rury Destination o tej samej częstotliwości zadanej przy pomocy karty Logistic Item Card. Zademonstrujmy to. Uwaga, przedmioty wędrują. Normalnie wpadłyby gdzieś tu albo gdzieś tu. Ale co się dzieje? Olewają skrzynki, które mają po drodze i tu jakaś kurczę kaszana się robi, bo są wypluwane na gdzieś z boku. Czemu? Item sink i default route jest. What? No i niestety, panie i panowie, wkradł mi się chochlik do poradnika. Niestety z jakiegoś powodu itemy są usuwane z sieci logistycznej, jednak zdążyliśmy zobaczyć zasady działania. Zamiast itemy być wkładane do konkretnych skrzyń, omijają je i lecą na drugi koniec sieci logistycznej. No niestety nie wiem, czemu tak się dzieje, to jest prawdopodobnie bug z tej strony, ponieważ ten request, czy ten item sink, te bloki po prostu jest w stanie przyjąć, a dlaczego ta rura destination je wypluwa na bok, nie mam pojęcia. Zagaduję, że to będzie bug wersji, jednak widzicie, w jaki sposób to w tej chwili działa. No oczywiście, jeżeli itemy logistyczne będą trafiały do tej sieci przy pomocy czegoś innego, na przykład, a tu jest głupi pomysł, Zobaczmy, co tutaj możemy wrzucić. Jeżeli będą trafiały przy pomocy innych rur, nie przy pomocy rury Logistics System Entrance i Logistics System Destination, no to wtedy w dalszym ciągu priorytety i kolejność tych rur, które tu się znajdują po drodze, zostanie zachowana. Jak widzieliście przed chwilą, bloki złota wpadły tutaj do skrzynki, wszystkie, a natomiast bloki z redstone wpadły do tej skrzynki, ponieważ tamten quicksort module odczytał, że ta skrzynka przyjmuje bloki z redstone i je po prostu tutaj wysłał. Gdybyśmy zaznaczyli, że mają one znajdować się tu i nie jest to default route, wtedy quicksort module znowu tym wszystkim zarządzi i wypluje i bloki redstone'u, które trafią tutaj, i bloki z złotem, które trafią do skrzynki wcześniej. Następną rurą, którą chciałbym zaprezentować, jest to Logistics System Connector Pipe i która działa tak. Mianowicie łączy ze sobą systemy logistyczne. <laughs> Nie, to by było zbyt proste. Owszem, systemy logistyczne zostaną połączone, jednak żeby ta rura spełniła swoje zadanie, ona musi być podłączona do jednego wspólnego inventory, czyli odpowiednio w momencie, kiedy je sparujemy, ta rura musi być podłączona do tej i ta rura musi być podłączona do tej poprzez to inventory. W jaki sposób to działa? W tej chwili te rury nie są bezpośrednio ze sobą połączone, jak widać na załączonym obrazku. W momencie, kiedy zniknie zasilanie z którejś z tych czterech części tych systemów czterech logistycznych, które są oddzielne, no to widzicie, że tylko jeden system traci. W momencie, kiedy używamy tychże oto właśnie Logistics System Connector Pipe i kart Logistic Item Cardy, jesteśmy w stanie sparować te wszystkie tutaj systemy. Dla przykładu, tutaj moment, tak, zróbmy taki oto eksperyment. Tutaj w tej skrzyni mamy bloki diamentowe i bloki lapisu. I chciałbym, żeby one były dostępne z tej rury request pipe. Niestety, jak widzicie, nie ma ich, ponieważ w tym całym tutaj systemie logistycznym, gdzie podłączona jest rura request, nie ma żadnych innych materiałów, ponieważ nie są po prostu zapewnione przy pomocy na przykład provider logistic pipe albo provider module albo czegoś w tym stylu. Rury connector nie zapewniają takiej funkcjonalności. Aby sparować tamten request pipe z tą skrzynką, musimy użyć request item pipe, wkładając ją do inventory, te inventory system connector pipe, podobnie jak było w przypadku entrance and destination. W tym momencie, jak widzicie, po włożeniu dwóch identycznych kart, te dwie rury zmieniły swój kolor na całkowicie zielony i przy kliknięciu w tego request pipe'a już mamy dostęp do tej skrzynki. Teraz analogicznie w momencie, kiedy zrobimy taki sam numer z tymi pozostałymi, Inventory System konektorami, wtedy tada, one też są zielone, ale po kliknięciu na request pipe'a nie mamy dostępu do innego systemu logistycznego, czyli do tego, który przecina tą skrzynkę w poprzek. No, jakaś funkcjonalność to jest, musicie przyznać. Dodatkowo jeszcze znajduje się trzeci kolor w konfiguracji tych rur, czyli mamy czerwony, kiedy rura nie jest sparowana, zielony, kiedy jest sparowana poprawnie i pomarańczowy, kiedy jest sparowana niepoprawnie. Jednak to się odbywa w jakiś trochę inny sposób. Nie jestem w tej chwili w stanie Wam tego pokazać, po prostu nie pamiętam, jak to się robiło. Jednak w momencie, kiedy użyjecie dwóch takich samych Inventory Connector, Inventory Item Cardów i Inventory Connection Pipe, wtedy będzie to wszystko super działało. Również, o, no, patrzcie, widzicie, nie chciałem, ale się udało. Żółty kolor pojawia się wtedy, kiedy Inventory Connection Pipe traci kontakt z jakimś inventory, do którego jest podłączony. Proste, prawda? Jeżeli użyjecie na przykład moda Ender Storage, czyli Ender Chesta, no szybciej, czyli Ender Chesta, również możecie używać funkcjonalności tych rur tak długo, jak te rury będą, zresztą zaraz zobaczmy, tak, tak, tak i powiedzmy tak. W tej chwili wszystkie te skrzynie mają ten sam kolor, czyli dostęp do wszystkich sieci będzie, nie, nie będzie, czyli nie, to jest najwyraźniej niedopatrzenie z mojej strony. Dostęp do sieci, pomimo że wszystkie skrzynie posiadają te same kolory, a co tu się dzieje? A, jakieś MFI się zabłąkało. Posiadają te same kolory, nie będzie przy pomocy jednego request pipe'a do wszystkich czterech systemów logistycznych. Po prostu nie. Ten request pipe połączy się z tym systemem logistycznym przy pomocy tej enderowej skrzyni, czyli nie musicie używać różnokolorowej skrzyni, żeby połączyć różne systemy logistyczne ze sobą już w tej chwili. Jednak jeżeli mimo wszystko chcecie ze sobą pokolorować różne dziwne rzeczy, wystarczy, że to zrobicie i wszystko powinno działać już również prawidłowo. Na przykład na serwerze multiplayer, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Jeszcze jedna dodatkowa informacja z mojej strony w sprawie interfejsu. Nie mam zielonego pojęcia, jakie praktyczne działanie mają tutaj te wskaźniki resistance i save i tak dalej, waiting for refresh 1.1.
Po prostu nie. Po prostu nie wiem, nigdy w życiu z tego nie korzystałem, nie wiem, jakie to ma praktyczne zastosowanie. Jeżeli macie takie informacje, jak najbardziej możecie pisać w komentarzu, odpowiednia anotacja pojawi się pod filmem. Ostatnią rurą, którą chciałbym Wam pokazać w dzisiejszym odcinku, jest to Logistic Firewall Pipe, która jak na mój gust, tutaj patrząc po tym, co się działo na moim torze testowym, jest odrobinę zbagowana i tu się zaczynają dziać dziwne rzeczy. W momencie, kiedy ją klikniemy, oczywiście wchodząc w interakcję z naszym kluczem francuskim, otworzy nam się interfejs z różnymi opcjami. Mamy tutaj Filtered Items, Providing, Crafting, Sorting, Power Flow. Każda z tych opcji znaczy co innego. Zacznijmy od Power Flow. Sama rura potrafi, jak sama nazwa wskazuje, będąc firewallem, potrafi na odcinanie całych segmentów sieci logistycznych i tak jak zwróćcie uwagę, mimo że wszystko jest zasilane, właśnie wyłączyliśmy zasilanie do drugiej połowy systemu poprzez przekręcenie wajchy na opcji Power Flow, czyli Allow Blocked, czyli Allow to jest zezwolić, Block blokuj. W tej chwili jak mamy zasilanie, no właśnie i tutaj się pojawiają jaja, ponieważ powinny być dostępne itemy znajdujące się w tej skrzynce. Niestety w momencie, kiedy ta rura zmienia ustawienia, coś jeszcze nie do końca działa i się potrafi bugować, wtedy po prostu ją trzeba niszczyć za każdym razem i bardzo na nią uważać. Również sama konfiguracja tej rury jest dość podchwytliwa, ponieważ nie wszystkie kombinacje pozwolą nam na osiągnięcie zamierzonego efektu i może to stwarzać duże problemy, jak również okazjonalne bugi, przynajmniej na wersji, na której ja to prezentuję, również powodują problemy. Tak jak na przykład w tej chwili mamy wszędzie allow, allow, allow. Tak. Jest allow, a i już nie jest. No, widzicie, tak się kończy. Allow, allow, allow. Czyli tak, power flow. God damn it. Czyli ogólnie, dobra, włączyliśmy power flow. Jak to działa? Filtered items are. To są opcje dla itemów znajdujących się tutaj w filtrze. Czyli w tej chwili wszystkie itemy, które znajdują się w filtrze, mają zgodę, żeby się przemieścić. Nie ma żadnych itemów w filtrze, czyli nie mamy żadnych itemów w podglądzie. W momencie, kiedy umieścimy tutaj jakiś blok, będzie on widoczny. Analogicznie, jeżeli klikniemy blocked, będziemy widzieli wszystkie itemy oprócz tych znajdujących się w filtrze. Dopiero w momencie, kiedy to wyrzucimy, widzicie, pojawiły się bloki lapisu. Kolejno, providing allowed. Jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie filtrowania. Ta opcja odnosi się również do itemów, które podróżują przez system logistyczny. Zwróćcie uwagę, wrzucimy trochę bloków i one trafią do naszej docelowej skrzynki. W momencie, kiedy klikniemy wyłączymy, <laughs> dorzucając te bloki do naszego filtru, w tym momencie one już nie pójdą dalej. Ta rura logistyczna technicznie nie wie, co ma zrobić z tymi itemami, przytrzyma je chwilę w swoim buforze, po czym je usunie z systemu logistycznego, bo nie ma po prostu dla nich miejsca. Kolejna akcja, providing, czyli wszystkie itemy, które znajdują się w filtrze, mają prawo zostać sprowajdowane, czy to w przypadku itemów żądanych, czy przez itemy. W momencie, kiedy wrzucimy do filtra jakiś blok i sobie go zażyczymy przez na przykład request pipe'a, widzicie, on nie będzie dostępny. Crafting. Tak samo itemy, które znajdowały się na liście, będą dostępne w craftingu. Tak, jeżeli je zablokujemy, widzicie, wszystkie itemy, które znajdowały się w craftingu, w tym przypadku nasz zwykły emerald, może sobie dostawimy jeszcze coś pod tytułem na przykład gold ingot. Skonfigurujmy rurę, import. Widzicie, to nie jest widoczne w momencie, kiedy odhaczymy opcję craftingu, czyli wszystkie itemy, które są na liście, są zezwolone, no to bum, wtedy mamy nasze craftingowe, pardon, <clears throat> nie to wcisnąłem, jest do nich dostęp. Oczywiście nie wpływa to na zamawianie itemów różnych dziwnych z systemu logistycznego. Kolejna opcja, sortowanie. Czyli analogicznie możemy zabronić sortowania na wylot przez tą rurę i wtedy wszystkie wrzucone itemy tutaj nie będą miały swojego miejsca. Czyli pomieszkają chwilę w buforze tej rury, która jest ostatnia na ich drodze, albo jakiejkolwiek rury, która po prostu nie będzie miała co z nimi zrobić i zostaną wyplute. Jednak w momencie, kiedy... Co ja zrobiłem? <laughs> Założyłem gate'a na ten. Jednak w momencie, kiedy sobie zażyczymy tych itemów, wtedy one zostaną wyplute i będziemy mogli z nich dalej używać. Tak samo w przypadku z pozostałymi itemkami. O, na przykład tu w tej chwili zamówiliśmy sobie sztabki, jednak nie jesteśmy w stanie nic wkładać do tego systemu. Można również stosować różne kombinacje tych przedmiotów, opcji w połączeniu również z filtrem, jednak musicie pamiętać o tym, żeby bardzo uważać, bo poprawne skonfigurowanie sieci, aby robiła dokładnie to, co chcemy z tymi itemkami, jest dość często trudne i niekoniecznie logiczne i można się bardzo łatwo w tym pomylić. Mimo wszystko jednak ta rura otwiera nam bardzo szerokie pole do popisu. Powiedzmy na przykład, że chciałbym zamknąć swój system logistyczny tak, aby był niezniszczalny, niedostępny dla nikogo z zewnątrz, czyli powiedzmy ogradzam to wszystko wysokim murem pod napięciem z jakiegoś nietłukliwego bloku, na przykład z obsydianu, i nie chcę, aby nikt miał inny do niego dostęp. Ale z tytułu, że Mój system logistyczny gdzieś tam wychodzi, bo tak, bo muszę go do czegoś podłączyć. Jednak nie chcę, żeby nikt mi próbował podkradać itemki poprzez na przykład, a to ja sobie tutaj podłączę się do systemu ze swoim pipe'em i niech wszystkie bloki diamentowe wyjadą. No to wtedy wchodzimy w nasz interfejs naszej rury firewallowej i blokujemy wszystkie itemy pod tytułem providing. Co prawda to nie będzie miało większego sensu, ponieważ wtedy te itemki nie będą również trafiały do naszych rur. W tej chwili ten request pipe nie wyświetli nam nic, co możemy wyciągnąć z EQ. W momencie, kiedy dorzucimy do tego jeszcze crafting, no to też zostanie zablokowany. Nie będziemy mieli dostępu do tamtej <clears throat> części sieci. Jednak powinien być dostęp poprzez, właściwie kurczę, ciężko powiedzieć, wyciąganie itemków tam z magazynu do craftingu, który będzie znajdował się na przykład tu. Jednak, co prawda Wam powiem, że obawiam się, że to nie będzie możliwe w taki sposób, ponieważ po prostu odcięliśmy w tej chwili providing, czyli nic, co znajduje się w tamtym magazynie, będzie możliwe do wyciągnięcia, czyli w tym przypadku również bloki. I żeby to Wam pokazać, spróbujemy sobie skraftować właśnie w tej chwili diaksy i co? I nic, missing one diamond, czyli nie ma szansy, aby wyciągnąć coś z tamtej strony rury logistycznej na tą stronę. Możemy jedynie tam wpychać itemki, które potrzebujemy. Właśnie. Czyli na przykład może to być rura prowadząca z naszego quarry do naszego zabezpieczonego magazynu, tak aby nikt nie mógł tych itemków stamtąd wyciągnąć. No niestety my też nie będziemy w stanie gdzieś z zewnątrz się do tego dostać. W taki właśnie sposób działa rura Firewall Logistic Pipe. Zapewnia ona taką, no powiedzmy, podstawową, dość bardzo okrojoną funkcję bezpieczeństwa dla naszych systemów rur logistycznych, ale tylko pod kątem itemów. Jeżeli chodzi o dostęp graczy, do tego służy Logistic Security Station, o której będzie powiedziane w osobnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Kaleczymy w jakimś stopniu rzucił Wam trochę więcej światła na rury Entry, Destination, Inventory Connector oraz Firewall Pipe. Jeżeli o czymś zapomniałem powiedzieć, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli gdzieś również się pomyliłem, też dajcie znać w komentarzu. Odpowiednia anotacja znajdzie się w komentarzu, w opisie pod filmikiem oraz w trakcie filmiku jako adnotacja. A tymczasem to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku z cyklu Kaleczymy w Logistic Pipes i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!